Uczenie się jestem, jak powiedziałem, jedynie kompetentny. Ale w czasach niekompetencji czyni to ze mnie człowieka niezwykłego. Billy Joel. W mojej pracy powinienem udawać, że znam się na wszystkim. Takie jest stanowisko starszej daty specjalistów, którzy, de facto, stworzą parę prezentacji i uważają, że na tym kończy się ich rola. Dzięki Bogu, jakkolwiek go pojmuję, miałem okazję poznać kilku ludzi myślących inaczej. Powiadających, że nie odpowiedzą na to pytanie, gdyż muszą poszukać specjalisty. Ludzi, którzy potrafią powiedzieć nie wiem. Ludzi, którzy są bardzo pokorni wobec swojego bycia tylko człowiekiem. Szczególnie w dobie sztucznej inteligencji, gdy cała wiedza świata znajduje się jeszcze bliżej niż 3 lata temu. Czego nie można podrobić, to doświadczenie. Wiem o tym z własnego doświadczenia, bo chciałem udawać kogoś innego. Bardzo łatwo się takie rzeczy weryfikuje, tym bardziej, że jestem specjalistą w swojej dziedzinie. Od razu wiem, gdy ktoś ściemnia. Wyczuwam jego lub jej niepewność. Próbuję być sobą. Taki jaki jestem. Przestałem udawać i przestałem robić rzeczy ponad siły. Wciąż lubię wyzwania. Wciąż cenię rozwój, wiedząc, że ten nie przychodzi łatwo. Jesteś wystarczający, powiedziała moja przyjaciółka. Tego słowa mi brakowało.